Kontynuuję swoją podróż po polskiej Brazylii. Wracam ponownie do cudownej Aurii, w której odbędzie się największy zlot Polonii w Ameryce Południowej – Festiwal Czarnina. Aurea to liczące niecałe pięć tysięcy osób miasteczko, które w dziewięćdziesięciu procentach zamieszkują osoby polskiego pochodzenia. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku posiada tytuł stolicy polskiej w Brazylii. Nie licząc Kurytyby, jest to najbardziej znane polskie miasteczko w Brazylii. O Aurii stworzyłem osobny odcinek, jeżeli go nie oglądałeś, to radzę zacząć oglądanie właśnie od niego. Aurea wita nas biało-czerwonymi barwami. Każda wolna przestrzeń, latarnia, palmy i balkony wystrojone są polskimi flagami. Puste ulice uświadamiają, że większość mieszkańców przygotowuje się do największego święta w Aurii i największej polskiej imprezy w Ameryce Południowej. Młodzież ćwiczy tańce i śpiewy, a dorośli przygotowują jedzenie, wystrój, nagłośnienie i dziesiątki innych rzeczy, których wymaga tak wielka impreza. Typowy Arlindo. Nie ma go już w domu, bo od rana biega i zajmuje się dopięciem ostatnich szczegółów związanych z czarniną. Nie martwcie się jednak, jakiś czas temu zdążyliśmy porozmawiać na temat czarniny. No i tutaj widzicie wszystko po staremu. Dom otwarty na oścież, pieniądze leżą na wyciągnięcie ręki. Cisza, spokój, bezpiecznie, przyjemnie, cudownie.
Żeby złączyli ludzi, to trzeba albo imprezę, albo jedzenie. Organizowaliśmy tę czarninę, te imprezy i wszystko, bo nie mieliśmy tutaj w naszym mieście takie, takie imprezy. Pomyśleliśmy się kiedyś, nasze Polacy jedli mocno tę czarninę, tak? Zrobiliśmy dwadzieścia trzy lata w tył i jak to się mówi, do dzisiaj jest taka impreza, dwadzieścia jeden raz zrobiliśmy tę czarninę. Mocno nas, nas raduje, bo nie da godziny, żeby sprzedać tysiąc miejsc. To jest skromnie, to jest ładnie i jak to się mówi, mocno polskość się znaczy.
Wkrótce nadchodzi wieczór, wyruszamy na imprezę.
Olá, boa noite. Eu sou a Andresa. Estou aqui hoje para prestigiar o evento Festa Nacional da Czarnina, diretamente com o Matheus, aqui, para prestigiar a festa conosco.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
A ja rozumiem wszystko, wszystko, wszystko.
O, to porozmawiamy sobie.
Ja śpiewam i różaniec, i zdrowaś, i wszystko.
Wszystko dobrze?
Dzień dobry. Wszystko dobrze.
Jak dobrze, to dobrze.
Dobry.
Dzień dobry, jak tam, zdrowo?
Dobrze, zdrowo.
Pora się trochę rozejrzeć. Zobaczcie, jak wiele jest tutaj osób, których życie pokazywałem w poprzednich odcinkach.
Oi, tudo bom? Cześć!
Cześć.
Dobry wieczór, Mateusz.
O, dobry wieczór.
Jak tam? Wszystko dobrze?
Bardzo dobrze.
O, ale ty nie znasz czarniny.
Y, jadłem w kasce miesiąc temu, bo było spotkanie i pierwszy raz w życiu jadłem.
A, tutaj jest... No bo w Polsce...
Nie zasmakowało mi. Nie, nie, niedobre.
Nic, nic. Ale bo my się, od, jak jest dzieci jedli te czarniny, to człowiek lubi, ale kto nigdy nie jadł, to chyba nie lubi.
Mhm. Tak, a dzisiaj w Polsce dzieciaki już nie jedzą czarniny, więc rodzice, dziadkowie mało, mało robią, więc to się, to się zapomina.
No, ale tu dzisiaj e, більше wypij troszkę wódki, później czarniny, to będzie dobra czarnina.
Tak. Czyli tak zwany podkład. To jest podkład.
Podkład, tak.
<laughs>
Dobry podkład ta wódka.
Tak.
To je Rudnicki Edward, Edward Rudnicki, Piotr Rogowski, e, syn matki Kataryna Rudnicki. No. To Kataryna, a jego dziadek się nazywał Józef, miał jedenaście lat, jak z Polski przyjechał. jedenaście lat, moja matka miała trzy lata, to brat i siostra byli. On został w Krakowie.
Przed rozpoczęciem zabawy nie może zabraknąć przemów organizatorów oraz powitania gości z całej Brazylii.
Senhoras e senhores, então, neste momento, vou convidar a todos que têm o seu cálice, que ergam a mão para cima assim. Neste momento, nós vamos selar a nossa amizade e vamos selar essa noite da alegria, noite de festa, noite de muita emoção. Que Deus sempre os acompanhe e que vocês possam voltar no ano que vem. E vamos dizer todo mundo junto, gritando bem alto. E depois, num gole, vamos tomar este cálice. Uma tradição polonesa onde vocês podem ver que os polacos têm vida longa. Isso era um dos cálices utilizados na época. Então, vamos dizer assim: na zdrowie, na zdrowie! E um gole agora. Que vocês tenham muita saúde e muita paz.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dobry wieczór. Dobranoc.
Você fala polonês.
Wszystko dobrze. Que aparece mais por aí, né?
Kolego, co to za anioł?
To
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Po polsku mówi?
Mało.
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 Ile, ile lat masz?
osiemdziesiąt trzy.
osiemdziesiąt trzy lata.
Lata.
Pana ojciec jechał na okręcie czterdzieści dni i czterdzieści nocy.
Hmm? Dziadkowie skąd w Polsce? Gdzie w Polsce mieszkali?
Poznań.
W Poznaniu.
Po występie wszystkich roczników zespołu tańca Auresowia festiwal przeszedł do części nieoficjalnej. Rozpoczęły się tańce i zabawa.
Eu sou polonês. Sidney Magajeski. Polonês puro.
Pytam się jednej z osób, którą poznałem w mieście tysiąc kilometrów od Aurii, po co w ogóle tu przyjechała? Odpowiedziała, że chciała pobyć chociaż przez chwilę wśród swoich. Nie pierwszy raz usłyszałem takie słowa. Mijani podczas mojej podróży ludzie, cała Aurea oraz festiwal Czarnina przypominają mi o tym, jak ważne dla drugiego człowieka jest poczucie wspólnoty. Niezależnie od pochodzenia, koloru skóry, zasobów portfela i poglądów politycznych. Każdy z nas toczy jakieś bitwy i każdy z nas potrzebuje kontaktu z drugim człowiekiem. Dzisiaj Aurea jest jedną wielką wspólnotą, która na chwilę zapomniała o swoich problemach. Marzy mi się zobaczyć kiedyś coś takiego w Polsce. Zapraszam do subskrybowania kanału w oczekiwaniu na następny odcinek.